Choć ból przeszywa ciało, a w głowie mętlik mam, nadziei swej nie tracę, bo nie jestem sam. Jest siła, co mnie trzyma, gdy upadam już bez tchu. To wiara w lepsze jutro, pokres moich snów. Choć ból przeszywa ciało, a w głowie mętlik mam, nadziei swej nie tracę, bo nie jestem sam. Jest siła, co mnie trzyma, gdy upadam już bez tchu. To wiara w lepsze jutro, pokres moich snów. To znowu ja, Rafi, bicie serca swego. Opowiadam historię życia niełatwego. Każdy dzień to wyzwanie, gdy ciało mówi dość, a w głowie mej wiruje nieznośny obcy gość. Zawroty, ból kolana, zmęczenie, co spala z nóg. Czasem myślę, że stoję już na granicy dróg. Świat za oknem pędzi, a ja w łóżku leżę znów, walcząc z własną słabością pośród cichych snów. Lekarze dają leki, co łagodzą tylko trochę, ale prawdziwa walka toczy się z mą psychą i prochem. Patrzę w sufit i pytam, jak długo jeszcze tak, lecz w sercu cichy głos mi szepcze: nie poddawaj się, brat. Choć ból przeszywa ciało, a w głowie mętlik mam, nadziei swej nie tracę, bo nie jestem sam. Jest siła, co mnie trzyma, gdy upadam już bez tchu. To wiara w lepsze jutro, pokres moich snów. Choć ból przeszywa ciało, a w głowie mętlik mam, nadziei swej nie tracę, bo nie jestem sam. Jest siła, co mnie trzyma, gdy upadam już bez tchu. To wiara w lepsze jutro, pokres moich snów. Bywają chwile zwątpienia, gdy ciemność mnie otacza, gdy każda prosta czynność jak góra się spiętrza. Uśmiech bliskich dodaje sił, lecz czasem czuję wstyd, że nie mogę być taki, jakbym być chciał. To mój skrzyt. Chciałbym wstać i pobiec, zostawić cierpienie w tyle, lecz ono jak cień wierny trwa przy mnie każdą chwilę. To test charakteru, próba wytrwałości mej. W labiryncie niemocy szukam drogi swojej, hej. Każdy oddech to triumf, każde wstanie to cud. Choć czasem czuję w ustach tylko goryczy miód, ale potem przypominam sobie, po co walczę i kim jestem, i że w tej podróży nie jestem tylko gościem. Choć ból przeszywa ciało, a w głowie mętlik mam, nadziei swej nie tracę, bo nie jestem sam. Jest siła, co mnie trzyma, gdy upadam już bez tchu. To wiara w lepsze jutro, pokres moich snów. Choć ból przeszywa ciało, a w głowie mętlik mam, nadziei swej nie tracę, bo nie jestem sam. Jest siła, co mnie trzyma, gdy upadam już bez tchu. To wiara w lepsze jutro, pokres moich snów. Bo jest we mnie ta iskra, co nie gaśnie nigdy, wiesz. To płomień dany z góry, bym przeszedł każdy chrzest. Choć ciało jest więzieniem, dusza wolna jest jak ptak i wznosi się wysoko ponad cierpienia znak. On widzi każdą łzę i słyszy każdy szept. Gdy w ciszy nocnej modlę się o siłę, o ten lek i czuję jego obecność, gdy jest najgorzej już. On kładzie dłoń na sercu, mówiąc: wstań i dalej rusz. Więc idę krok za krokiem, choć droga stroma jest, bo wiem, że na jej końcu czeka cierpienia kres. To moja droga krzyżowa, mój osobisty trud, lecz na jej szczycie czeka zmartwychwstania cud. Nie tracę nadziei. Nigdy. Nie jestem sam. On jest tu. Zawsze.
Zawsze.